Nazywam się Przemysław Nowacz, jestem członkiem Komitetu Protestacyjnego Myśliwych. Drodzy rolnicy, szanowni państwo, dziękujemy wam, dziękujemy wam jako myśliwi, bo tylko dzięki wam tutaj jesteśmy. Jesteśmy tutaj razem, jesteśmy silni, jesteśmy my jako myśliwi, jesteście wy jako rolnicy, są pszczelarze, są leśnicy. To dzięki waszemu ruchowi ten protest jest możliwy. To dzięki waszemu ruchowi możliwe są jakiekolwiek zmiany w Polsce. Na temat Zielonego Ładu nie będę mówił, bo wy doskonale wiecie, co to jest. Nie będę też mówił na temat tego, jak macie prowadzić własne gospodarstwa, czy jak macie hodować własne zwierzęta, bo też doskonale o tym wiecie. I nikt wam nie powinien o tym mówić i wam rozkazywać. Nie powinien też nam nikt mówić jako myśliwym, jak mamy polować, pszczelarzom, jak mają hodować pszczoły. To jest nasza sprawa, w naszym kraju my powinniśmy być gospodarzem i nikt nie powinien mieć prawa narzucać nam swojej woli. Tym bardziej, że ludzie, którzy podejmują te kluczowe decyzje, zwierzęta gospodarskie często widzieli tylko w telewizji. Nie możemy na to pozwolić. W imieniu myśliwych dziękuję wam serdecznie. Czeka nas około dwadzieścia tysięcy pod Sejmem na was. Połączmy siły i nie traćmy nadziei. Bądźmy razem, a, a razem możemy osiągnąć wszystko. Wspólna sprawa jest gwarancją naszego sukcesu. Dziękuję wam.